Czy wiesz, że najwięcej osób oglądających kanał Apostolatu Najświętszego Serca łączy się z takich miast w Polsce jak Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław? Moim powołaniem jest szerzyć chwałę Najświętszego Serca. Poza tym jestem też pasjonatem historii i podróży. Dlatego wszystko to połączę i w najbliższych odcinkach opowiem Ci o kilku miejscach, w których szczególnie oddaje się cześć Najświętszemu Sercu w kilku miastach Polski. Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a to jest kanał Apostolatu Najświętszego Serca. Dziś poszukamy miejsc, w których pielęgnuje się nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie. Kilka tygodni temu otrzymałem list od jednego z czcicieli Najświętszego Serca, który prywatnie mieszka w Krakowie. Mateusz pisał: Serce Zbawiciela hojnie wynagradza tych wszystkich, którzy mu się powierzą, o czym świadczą liczne świątynie, kaplice i bazyliki pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, powstałe niekiedy jako wotum za uzyskane łaski. W naszym kraju są dwa takie miejsca, w Warszawie oraz w Krakowie, gdzie znajdują się słynne bazyliki Najświętszego Serca Pana Jezusa. Mi zdecydowanie jest bliższa ta krakowska świątynia, a także maleńki kościółek sióstr sercanek przy ulicy Garncarskiej, gdyż w tym mieście mieszkam. W czasie niezwykłej adoracji kościół rozbrzmiewa potężnym śpiewem litanii do Najświętszego Serca, a ja nie jestem w stanie ukryć wzruszenia, gdyż melodia, na którą grana jest litania, ma w sobie coś niezwykłego, wręcz mistycznego. Powoduje to dużą powagę i pomaga skupić się na poszczególnych wezwaniach litanii, których jest 33. Tyle, ile miał Jezus, gdy za nas umarł. Pierwszym z miejsc w Krakowie, o których dzisiaj chcę Ci opowiedzieć, jest Bazylika Najświętszego Serca. To właśnie tutaj, w Bazylice Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie, o której wspominał w swoim liście Mateusz, polscy biskupi pod przewodnictwem arcybiskupa Stanisława Gądeckiego wraz z całym episkopatem dokonali ponowienia aktu poświęcenia narodu polskiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Tu polski Kościół zawierzył siebie i Polskę Sercu Jezusowemu. W kościele świętego Mikołaja w Krakowie, o którym pierwsza wzmianka pochodzi z XIII wieku, ochrzczona została mama papieża świętego Jana Pawła II, Emilia. Tu można odbyć nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca. W krakowskiej parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa możemy udać się do sanktuarium Matki Bożej Błogosławionego Macierzyństwa, którym opiekują się księża sercanie, powołani do głoszenia miłości Serca Jezusowego przez ich założyciela Jana Dehona. Każdy pierwszy piątek miesiąca poświęcony jest tutaj ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. W czwartek przed pierwszym piątkiem miesiąca można uczestniczyć także w nabożeństwie Godziny Świętej. Pamiętasz odcinek, w którym opowiadałem Ci o błogosławionej Matce Klarze Szczęsnej?
W Krakowie przy ulicy Garncarskiej znajduje się kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa z siostrami ze Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego. Kościół powstał w 1900 roku z inicjatywy świętego Józefa Sebastiana Pelczara, założyciela Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego. Wewnątrz umieszczony jest obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa oraz plafon z objawieniem Najświętszego Serca Pana Jezusa świętej Małgorzacie Marii Alacoque. W minionym roku odwiedziłem ten kościół z kaplicą poświęconą założycielom zgromadzenia, świętemu Józefowi Sebastianowi Pelczarowi i błogosławionej Klarze Ludwice Szczęsnej. Umieszczono tu relikwie świętego biskupa Pelczara i relikwiarium błogosławionej Klary Ludwiki Szczęsnej, współzałożycielki i pierwszej przełożonej generalnej zgromadzenia. W kościele odbywa się nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca, a w każdy piątek nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa z odczytaniem próśb i podziękowań. Jednym z najbardziej znanych miejsc w Krakowie są Łagiewniki. Po beatyfikacji siostry Faustyny rozwinął się kult Miłosierdzia Bożego, a do miejsca, w którym przebywała siostra Faustyna, ściągały rzesze pielgrzymów. Dlatego metropolita krakowski Franciszek kardynał Macharski w 1996 roku powołał fundację, której celem było wybudowanie nowej świątyni wraz z zapleczem socjalnym dla pielgrzymów. Rok później, w 1997 roku, Ojciec Święty Jan Paweł II poświęcił kamień węgielny z Golgoty pod budowę kościoła. Natomiast 17 sierpnia 2002 roku, w czasie ostatniej pielgrzymki do naszej ojczyzny, nie tylko dokonał poświęcenia nowej świątyni, ale właśnie tu zawierzył cały świat Bożemu Miłosierdziu. Tutaj też znajdziemy możliwość odprawienia nabożeństwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W pierwsze piątki miesiąca msze święte z nabożeństwem do Serca Jezusowego sprawowane są dwukrotnie w ciągu dnia, a w czwartek przed pierwszym piątkiem można przybyć tu na nabożeństwo godziny świętej. Nie możemy zapomnieć o sanktuarium świętego Jana Pawła II na Białych Morzach w Krakowie. Tu pielgrzymi z całego świata znajdują niezwykły spokój, wyciszenie, inspirują się świadectwem życia świętego papieża. Wiem, co mówię, bo w ostatnich latach miałem możliwość odwiedzić to szczególne miejsce. Sanktuarium to dolny kościół oraz kościół górny. W centrum kościoła dolnego znajduje się kaplica relikwii, pośrodku której w ołtarzu zamknięte są w szklanej ampułce relikwie krwi świętego Jana Pawła II, przy których modliłem się podczas ostatniej wizyty w sanktuarium. Można też obejrzeć tu sutannę świętego Jana Pawła II naznaczoną jego krwią z zamachu na jego życie 13 maja 1981 roku.
Kaplica relikwii otacza wiele innych kaplic, które związane są z kultem maryjnym Jana Pawła II czy dedykowane świętym. Co bardzo ważne, znajduje się tu przepiękna kaplica Serca Pana Jezusa, która jest jednocześnie kaplicą adoracji Najświętszego Sakramentu. Co jeszcze wyróżnia to miejsce? W sanktuarium świętego Jana Pawła II można uczestniczyć w pierwszych piątkach małżonków w Kościele Górnym w każdy pierwszy piątek między 19 a 20:30. Małżonkowie uczestniczą w Eucharystii, nabożeństwie pierwszopiątkowym, modlitwie za małżeństwa przeżywające trudności. Jest także czas na modlitwę w ciszy przed Najświętszym Sakramentem i indywidualne błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. To szczególnie ważne dziś, aby w tych czasach, gdy o rodzinę i małżeństwo budowane na Bożym fundamencie toczy się walka, zawierzać swoje małżeństwo Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Przez uczestnictwo w pierwszych piątkach małżonków małżeństwo wchodzi na drogę prowadzącą do pojednania z Bogiem w sakramencie pokuty i pojednania poprzez Eucharystię do budowania rodziny silnej Bogiem. Małżeństwo wchodzi na drogę doświadczenia wpływu zbawiennej mocy płynącej z sakramentu pokuty i pojednania i z pełnego udziału w Eucharystii, które budują codzienność życia małżeńskiego i rodzinnego. To moment czerpania łaski uświęcającej, pomocnej w dźwiganiu trudności, które po ludzku przerastają człowieka, która uzdalnia do większej radości z doświadczanego dobra. A wreszcie to zaproszenie małżonków do wspólnego odprawiania nabożeństwa 9 pierwszych piątków miesiąca i możliwość uzyskania związanych z tym łask, o których Pan Jezus zapewnił w objawieniach świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Jak widzisz, nie ma wymówek. W samym Krakowie istnieje co najmniej kilka szczególnych miejsc kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jeśli wiesz o innych miejscach kultu Najświętszego Serca w Krakowie, koniecznie daj mi znać w komentarzu. W ten sposób wpłyniemy wspólnie na szerzenie nabożeństwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jesteś z Warszawy? Ominął Cię ostatni odcinek, w którym szukaliśmy miejsc związanych z kultem Serca Jezusowego w stolicy? Koniecznie obejrzyj poprzedni odcinek i wyślij go do swoich znajomych. Jeśli znasz kogoś, kto jeszcze nie podjął decyzji o rozpoczęciu nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca, podziel się linkiem do tego odcinka. A czy w Twoim kościele jest ono praktykowane? Próbowałeś porozmawiać o tym ze swoim proboszczem czy innymi księżmi posługującymi w parafii? W następnym odcinku opowiem Ci pewną historię z jednej z parafii, w której się to udało.
Naszym zadaniem jako czcicieli Najświętszego Serca jest szerzenie jego kultu, aby stało się jeszcze bardziej znane i kochane. Dzięki Bożemu błogosławieństwu kanał Apostolatu Najświętszego Serca każdego tygodnia zyskuje nowe subskrypcje. Dzięki Twojemu wsparciu i modlitwom kanał ma już prawie 100 tysięcy wyświetleń, a kolejne odcinki oglądają osoby z największych miast w Polsce, ale nie tylko. Nasza rodzina Najświętszego Serca powiększa się. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie naszych darczyńców. Rozważ, aby zostać jednym z nich. Pomyśl o dołączeniu do rodziny Najświętszego Serca. Zajrzyj na naszą stronę internetową Apostolatu i poznaj szczegóły. Jeśli jeszcze dotąd nie rozpocząłeś nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca, może to dobry czas, aby podjąć taką decyzję. To jedna z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć w swoim życiu. Życzę Ci błogosławionego roku 2024. Niech to będzie rok, w którym serce Jezusa zakróluje w Twoim domu. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność. Niech Cię Bóg błogosławi. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.